Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani Be porozwalają sobie łby.
Niech żyje król! Nie prób...
Jak
W tej chwili panuje tu...
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Nie próbuj tego ponownie, chłop.
Porozwalają sobie łby.
Będę się lepiej trzymał.
Jak wygląda sytuacja?
W tej chwili panuje tu spokój.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Nie
Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć.
W tej chwili... Nie próbuj...
Jak
W tej chwili...
Czemu nikt
Stanął więc między...
Ode mnie tego nie dostał?
Nie prób...
Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani Bel.
W tej chwili...
Przecież wiedział o tym wcześniej.
W miejscu tym ład i chaos współistniały w harmonii.
Hej!
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Dużo by mnie to kosztowało.
O, moja głowa!
Ode mnie tego nie
Jak wygląda sytuacja?
W tej chwili panuje tu spokój.
A z morza wyłoni się ląd, a na lądzie powstało wszystko, co żywe.
Jedynie bandyci spoza miasta sprawiają pewne problemy.
Rośliny i zwierzęta, wilki.